Rozpoczynają zawodnicy z Łodzi.
Z kim oni grają? Teraz?
AZS
Gdańsk.
Zawodnik z Łodzi wypchnięty out. Szybkie rozegranie formacji autu. Przez badanie rozegranie rzut wolny. Tomek Kozakiewicz zdobywa pierwsze przyłożenie w meczu półfinałowym, która ostatnio zdobyła punkty. Piłkę formacji autu.
Wszystko, co poniżej kolan jest przód.
Tomek Kozakiewicz powstrzymywany.
Wytrzymali go, nie?
Wygrany przez zawodników z Łodzi, Łukasz Czarniak, Tomek Kozakiewicz. Bardzo ładna akcja. Za chwilkę 12-0 prowadzą zawodnicy z Łodzi.
To też trzeba.
Jeszcze tak, ale tutaj w tym klubie teraz się ładnie znalazł. Do Czarniaka tak ładnie
Tak, ale poszedł tutaj za nim, a
Czarniak się ładnie zachował, wiesz, górą odegrał.
Łukasz Czarniak, indywidualna akcja.
Kolejne przyłożenie, wynik 19-0. Wynik bez zmian, 19-0.
To.
Wy to fajnie macie, to mogłem z wami tu posiedzieć.
Biegaj, nie pierdol. Siadaj, mały.
Gdzie?
Chcesz szlufę?
Co?
No.
Może będzie lepiej.
No gorzej już nie mogę.
No tak. Jezu, oni tak sparaliżowani są, nie wiem.
No. No ale wszyscy.
Co? No. Nie wiem, to oni są tak zestresowani czy co?
Nie, ponieważ zrobiono im...
Dobrego menadżera dać, to wtedy będą grali.
Nie, znalazłem już menadżera, więc tym się nie przejmuj.
Aha, już masz, tak?
Tak, załatwione. Bo jak nie, to mu żona.
No dobra.
Chcesz lufę?
Jestem za.
Chcesz jedną?
Tak dalej. Ale co, nie Finlandia, Finlandia nie.
Masz Finlandia Frost Vodka Mixed with Lime.
Nie, no co ty, kurwa. Po ostatnim meczu.
Nie no, wtedy już będziemy wódę pić.
No to no, normalne. No.
<laughs>
No
Dalej, teraz zrobili.
Młody Cegła. Wejście na słupy.
Nie,
Ale tata był stary.
stary.
Ale tak gdzieś na 3 minuty.
Na 3 minuty na operację.
A które, przepraszam? Tak z ciekawości.
O!
Bardzo dynamiczne wejście.
No, już jest.
I tuż po rozpoczęciu kolejne przyłożenie dla Łodzi, wynik
Nie, ja mam tak mięśnie stawowe, że jeżdżę na rowerze, bo jak przebiegnie 50 metrów, to
31-0.
Oni są, nie wiem, oni jakiś paraliż mają czy coś.
Nie, mówię ci, kurwa. My graliśmy w finale.
No.
Chłopaki naładowani.
Adrian Ignaczak po wznowieniu.
Tak, ale całkiem inny skład był.
Nie, to tu, ale to tu, na łbie siedzi.
No to w zeszłym roku było to samo przecież.
Młody Karpiński.
A, no tak, faktycznie.
Kolejne przyłożenie w słupek.
No.
Tak.
Oni już siedzą, bo przychodzili, z bólami to lekarz powiedział, że jakby nie trenował, to już by był w piachu, nie?
Wow. No. Nie przesadzajcie już, hej!
Ale później
Oglądamy kolejne przyłożenie w wykonaniu zawodników z Łodzi.
Już ci dwaj biegają, to tak o.
To zaraz będę, no, chyba z nami grali.
Wynik 43-0.
Tak, ale to jest tak.
No właśnie, bierzemy.
No.
Ale gdzie dojechałem? No już nie.
Nie, ja nie.
A dobra, nic.
Bardzo ładnie po wznowieniu Adrian Ignaczak.
Jestem silny.
Krzysiek Kotasa.
Ciekawe, jak ten młody kurwa z tym
Łukasz Similski.
Halo. No i tyle. Kogo nie było? A, no i... No i co? No i co?
Piłka
A
Nie wiem, tak, to tam nie wiem.
Ale siódemka tutaj nikt
No, mi kazałem jechać samochodem z garażu.
No jechałem.
Tak.
A już na strachu, już dupa. Kończ właśnie wstydu.
A już jest? Następnym razem będę
Dobra.
Jutro?
Połóżcie raz coś.
Leję.
Za dużym strachu.
Nie wiem, bo to
To już mało, to byśmy
Żółte było, nie?
Mhm. Co jest? Młody?
I kolejne przyłożenie w słupek.
Dlatego tyle dwa wygrali wczoraj.
Rzut karny dla AZS AWF.
No.
Ładnie. No idź!
Po co hamuje?
Nie, no tu przechodził. O Jezus, tu trzeba było grać!
Znaczy Krzyś dobry, to tak nie tempo trochę zrobiłem.
Ojej!
Nie z tego wzięli.
Po trzy.